Witajcie widzowie, w tym odcinku zagramy sobie znowu w Bedwarsy, także zapraszam do oglądania. Dobra, czekamy na gierkę. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Lecimy. Dawno nie grałem, zrobiłem sobie przerwę od kompa i nagrywania, wiecie, i... Kurde. Mam nadzieję, że ta rundka nam pyknie. Co to było? Dobra. Myślę, że git poszło. Jak na przerwę to git. Ranik nie idzie do nas? Najpierw lewo, potem w prawo. Nic nie jedzie, ruszaj śmiało. Ja nie mogę. Dobra. Bierzemy sobie T N T, ja bym sobie jeszcze wziął Fireballa, ale mnie nie stać, więc... Życie! Jakie teamy jeszcze są? Wiecie co, widzowie? Ja chyba sobie pójdę na białych. Wiecie? Kurde. Dobra, ja, ja jeszcze kupię sobie kilof i będziemy już gotowi. Myślę. Dobra. E, dobra, mamy Fireballa. Kurde, widzowie, ja nie chcę zginąć. Więc buduję się normal bridge'em, wiecie. Kurde, bo ja mam takie item, że ja nie chcę z tym spaść i się znowu wywalić. I wiecie, ten, ten plan na różowych nie jest wcale taki głupi, jakby się mogło wydawać. Idź już. Dobra. Mamy czas.
Kurde, żeby nie było, nie? Jak oni mnie nie odkryją, to będą jaja dopiero. Co jest z tym chłopem? Fuck, no kurde, no właśnie o tym mówię. Widzowie, nigdy tak nie róbcie. A to jest właśnie marnowanie swojego czasu i itemów. Dobra. Cyk. Dobra, widzowie. Kurde, no. Jestem debilem jakimś. Dobra, widzowie. Dobra. Kupujemy. Cyk. Cyk, cyk. Różowych nie ma, zostali tylko złoci. Myślę, że mi uda się. Aha, bo oni tam są ci złoci. Aha. Oho, lipka. Dobra, może damy radę. Kurde, nie! Jakim ja byłem? Aha, złotym. Ale jestem głupi. Dobra, zobaczmy jak... Dobra, G G. Co ja piszę? G G. G G. Trudno. Zagramy sobie jeszcze jedną gierkę, ok? Więc widzimy się znowu. Pa! Dobra, znowu, dobra, znowu jesteśmy. Teraz musimy szybko uzbierać sobie bloki.
Dobra. Come on. Dobra, tyle starczy. Okej. O kur... Nie no kurde, ale zlamiłem. Mm. Dobra. Kolejna próba. Aha, bo te spocuchy już mają ten terakotę. Zapraszam do nas. A. A on był easy, ja. Ale easy. Dobra. Eee. Kurde no, ale zlamiłem znowu. Mm. Szybko. Kurde, no co jest z nimi? Co to za pizgu? Zabiorę sobie jeszcze. Czekajcie, patrzcie.
O kurde. Tu już się zdziwiłem. Okej, dobra. Easy. Już mamy ich. Kurde, dobra. Oni tam nadal są? Jakim cudem? O kurde, dobra, sorry widzowie, cichy jestem, ale... Ale easy, czemu? Czemu takie easy? Kurde. Dobrzy są. O, już ich nie ma? Kto jeszcze został? Kurde. Tylko my. Mamy beda, ale super. Ta runda jest szczęśliwa akurat. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Poprawię sobie mikrofon. O. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Dobra. Lecimy z tym koksem znowu. Dobra, lecimy. Dobra, oni tam są. Więc może sobie polecę. Czerwony u zielony. Aha, dobra. Dobra, lecimy. Faktycznie. Nie, no co jest? Nie ma go. Uciekł. Aha, dobra, on już umarł. Morski. Aha, tam są morscy jeszcze. Gdzie zielony mógł pobiec już? Ty nie... Nie ma. Oh shit. Stracimy chyba beda. Dobra, żegnaj. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. To było takie pewne. Pewnie on teraz zginie, bo... No, tak jak myślałem. Dobra, on się naparzał jakimś. Czyli jest jeden różowy i jeszcze morski.
Nie no, co to ma być? No elo. Boże, co za pazdan, ja. Nie no, to już są jakieś jaja, naprawdę. Ty, bo z dwóch stron, o nie, dobra. No wow. Leży mnie. Ja nie mogę. Aha. Ktoś się tu bawi. Nie, fuck! Dobra, widzowie. To by było na tyle w tym odcinku. Żegnam was, pa.